Świąteczną atmosferę w gminie Żarów można było poczuć podczas opłatkowego spotkania w bajkowym przedszkolu w piątek 21 grudnia. Tradycyjnie rozpoczęło się jasełkami bożonarodzeniowymi, w których w rolę głównych aktorów wcieliły się przedszkolaki żarowskiego przedszkola.
Zjedzmy kolejny raz. Jeszcze jedno Boże Narodzenie. Przygarść świątecznych barw. Zabrakło znów czyjegoś głosu. Przyjdź tu do nas i z nami trwaj. W tak zwanej ironii losu. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strach, żeby zająć wśród nas puste miejsca przy stole. Jeszcze raz, Bogu cieszy się dzieckiem nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole. Przybieżeli do Betlejem pasterze, dając kocie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Pięknie przygotowana scenografia, przyozdobiona choinka sprawiły, że rodzice, dziadkowie i zaproszeni goście z wielkim zainteresowaniem słuchali dzieci, które wprowadziły wszystkich w szczególny świąteczny nastrój. Całą uroczystość ubarwił także piękny śpiew dzieci, które wykonywały kolędy i pastorałki.
Przychodzi taki moment, kiedy każdy do siebie coraz częściej się uśmiecha. I przychodzi taki czas, kiedy wszyscy się spotykamy w jednym miejscu. Gdzie? Pod choinką, szukając Prezentów, no pewnie tak. Ale jest jeszcze taki szczególny czas, kiedy wszyscy razem siadamy do stołu i jemy wszystko to samo, co nam najbardziej smakuje. Co dzisiaj będzie? Właśnie, bardzo dobrze. Prawda? I ten uśmiech, ta radość ze wspólnego bycia dzisiaj również nam towarzyszy. Dlatego chciałbym wszystkim paniom, wszystkim dzieciom złożyć najserdeczniejsze życzenia. Niech nowonarodzony Pan Jezus wszystkim błogosławi, niech czas spędzony w gronie rodziny będzie tym najlepszym czasem i wypoczynku, i takich radosnych chwil z tego, że Jezus Chrystus do nas przychodzi. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Wigilijne spotkanie w bajkowym przedszkolu było także doskonałą okazją do złożenia świątecznych życzeń. Nie zabrakło opłatka oraz tradycyjnych wigilijnych potraw, które smakowane były przez zaproszonych gości, personel bajkowego przedszkola oraz samych przedszkolaków. Święta Bożego Narodzenia są najpiękniejszymi świętami, na które czekają nie tylko dzieci, ale i dorośli. Kryją w sobie niepowtarzalną magię, radość i niecierpliwe oczekiwanie na pierwszą wigilijną gwiazdkę. Są również okazją do wspólnego spotkania się, kolędowania, dzielenia opłatkiem i składania sobie nawzajem życzeń.